Siema, z tej strony Adam z kanału Asasyn zero osiem. Moi drodzy, jak co roku oczywiście gram z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i dzisiaj również mam dla Was coś naprawdę fajnego na mojej wośpowej aukcji. Jest to coś, czego każdy fan misterix nie może przegapić. A co to takiego? Jak sama nazwa może wskazywać, jest to podkładka pod mysz komputerową, ale nie taka zwykła. Ta wielka podkładka pod mysz komputerową z motywem misterix jest do zgarnięcia na tegorocznej aukcji wośp. Zobaczcie sami, tak ona wygląda, jest naprawdę, naprawdę spora, jest ona w rozmiarze L i jej wymiary macie na ekranie. Ta piękna misterixowa podkładka jest naprawdę świetnym gadżetem, bardzo unikatowym, ponieważ niewiele osób ją ma i nigdy nie będzie w regularnej sprzedaży. Jeżeli chcesz się znaleźć w elitarnym gronie osób mających taką właśnie oto misterixową podkładkę, nic trudnego, link do mojej wośpowej aukcji masz w opisie widzu, tak więc licytuj, no i zgarniaj tą piękną misterixową podkładkę z różnymi potworami i nie tylko, i niech zdobi Twoje biurko. Zachęcam bardzo serdecznie do licytacji, mam nadzieję, że będzie naprawdę świetna i osiągniemy super cenę, bo zdecydowanie warto. Także moi drodzy, jeszcze raz zachęcam do licytowania tej misterixowej podkładki, link macie w opisie. No i tyle. Czekam na owocną licytację, na fajną kwotę, no i że osoba, która wylicytuje tą podkładkę, będzie mega zadowolona i ta podkładka będzie pięknie zdobić biurko. Tak więc moi drodzy, to tyle ode mnie. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Licytujcie, licytacja potrwa cały tydzień, tak więc macie chwilę czasu. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!